Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry, witamy pięknie.
Proszę Państwa, dzieje miasta to nie tylko rzeczy wspaniałe i szlachetne.
No przecież każde miasto ma też znane morderstwa, zbrodnie i o tym dzisiaj chcemy powiedzieć. Spacerując od rynku po Ostrów Tumski pokażemy Państwu miejsca, gdzie te najsłynniejsze, największe zbrodnie miały miejsce.
A rzeczywiście dużo się działo.
Oj, działo się. Idziemy. Jest takie miejsce w Poznaniu, zresztą sam środek Poznania, gdzie kiedyś wymierzano kary. Dzisiaj głównie spotykają się tu turyści, mieszkańcy, przewodnicy, ale tutaj była krwawa jatka nawet.
No, kiedyś tu nie było miło, nie było przyjemnie, bo stoimy, wiadomo, przed pręgierzem, miejscem wykonywania wyroków i to dość przykrych wyroków, właściwie prawie każdych z wyjątkiem wieszania, ale za pręgierzem, który stanowi geometryczne centrum Poznania, jest ratusz, czyli główny wieżowiec miasta, w którym była grupa ludzi zajmująca się wymiarem sprawiedliwości. To była ława miejska kierowana przez wójta. Organizacja tego systemu była podobna jak w przypadku obecnym, że był dołek, czyli podręczny areszt, do którego przestępców umieszczano.
Mhm.
Później przekazywano ich do sali sądowej, do izby sądowej w ratuszu. Tam odbywał się sąd nad przestępcą. Oceniano przestępstwo, oceniano jego postępki, zapadał też wyrok. A wyrok najczęściej wykonywano jednak tu, na rynku. Właściwie prawie każdy wyrok z wyjątkiem jednego, wieszania. Bo to już była zupełnie inna sprawa, ale najpierw trzeba było sobie na to zasłużyć.
Wieszanie było poza miastem. Zgadza się. No i przychodził kat. Ten, który widzimy, jest na samym szczycie tego pręgierza.
Tak.
Miejsce, gdzie wymierzano kary poprzez między innymi chłostę. I stąd pręgi na plecach, tak?
No pręgi, bo wymierzano pręgi. No kat był jeden z urzędników miejskich i dość ważnych urzędników, nawiasem mówiąc niezbyt kochanym przez mieszkańców, nie ma się czemu dziwić.
No ale trzeba też powiedzieć, za jakie pieniądze wybudowano ten pręgierz. To jest też ciekawa historia.
Tak, <laughs> no słabość kobieca do strojów, do strojenia się.
Gdy piękniej się ubierały, tym więcej płaciły, albo były też i karane.
Tak, tak. No były karane za te stroje, jeżeli ubierały się tak, jak służąca ubierała się tak, jak swoja pani. No to była rzecz niedopuszczalna w żadnym wypadku.
Nakładano na te służące karę, kara była regulowana, a one i tak się ubierały po swojemu.
I tak się pięknie ubierały. Pręgierz pełnił funkcję pręgierza, czy wymierzania kar do mniej więcej drugiej połowy XIX wieku, tak w okolicach, kiedy władze pruskie zaprzestały.
Ale nie tylko chłosta tutaj była wymierzana.
Nie tylko chłosta, oczywiście Goldschmidt, który tutaj był ukarany za to, że zamordował swoją siostrę, pani Jadwiga z Cegielskich, która podobno czarowała, leczyła w dziwny sposób.
Do czarów jeszcze wrócimy.
Do czarów wrócimy oczywiście, więc pręgierz to miejsce, gdzie te kary były wymierzane.
Do czarów jeszcze wrócimy.
Krew raczej tutaj się nie lała jak w rynsztokach, chyba że obcinano ucho, obcinano palce, bo różne sposoby były, prawda, napiętnowania takiego skazańca.
Różne były sposoby i tutaj pamiętam jeszcze jednej rzeczy, że wykonanie takiej kary było wielką sensacją, widowiskiem dla mieszkańców miasta. I dochodziło do tego, że jeżeli nastąpiło ułaskawienie skazanego, to dochodziło do rozruchów, bo takie przedstawienie mijało się z epoką, z wydarzeniem, z danym wydarzeniem, ale dla orientacji, jeżeli karano złodzieja, złoczyńcę, to w tym czasie, kiedy jednego kat oczywiście sprawiał, jeżeli tak można powiedzieć, koledzy skazanego działali w tłumie, który przyglądał się całemu widowisku. Cóż, tego rodzaju impreza, jeżeli tak można powiedzieć, była wliczona w ryzyko zawodu.
Ten pręgierz jest z XVI wieku, 1535 rok.
Ale to jest rekonstrukcja.
Co prawda to jest już kopia, rekonstrukcja, tak, ale my cofniemy się troszeczkę w czasie i wejdziemy w epokę królewską Przemysła II, księcia, który zamordował pewną piękną kobietę.
A wtedy rzeczywiście było ponuro.
Najwyższy punkt w Poznaniu to wzgórze Przemysła. Mówimy o centrum, o Śródmieściu.
Tak, oczywiście.
Miejsce, gdzie wybudowano zamek w XIII wieku. Też na pewno mroczne historie ma i warto o nich opowiedzieć. Ale to też było miejsce, gdzie karano, prawda?
Gdzie karano, bo stoimy na tle wieży zamkowej. W podziemiach wieży był loch, loch jasny i loch ciemny, ale w wieży zamkowej osadzano więźniów tak zwanego wyższego urodzenia, szlachtę i tak dalej, i tak dalej. Natomiast plebs, ludzie niżej urodzeni, odbywali swoją karę też w wieży, ale wieży czerwonej, niedaleko Bramy Wrocławskiej.
Wysoko urodzoną kobietą, która tutaj zginęła, była meklemburska księżniczka.
Ludgarda.
I o niej trzeba powiedzieć, jest ulica Ludgardy, to była żona księcia Przemysła, tego, który chciał zjednoczyć państwo polskie.
Tak.
Chciał mieć syna, nie jednego pewnie, następcę tronu. Związał się z młodziutką Ludgardą, która, proszę Państwa, miała niespełna 13 lat.
Ale się nie doczekał. Ale to był wiek sprawny, tak mówiono wtedy w średniowieczu.
Dobrze powiedziane, dobrze powiedziane.
Wtedy w średniowieczu tak, bo się krócej żyło.
Ale sprawny, ale okazało się, że no nie do końca pewnie ona była sprawna, była no niepłodna jak na tamte czasy, brzydko mówiąc oczywiście była no niepotrzebna.
No wtedy tak.
Tak.
Biorąc pod uwagę dynastyczne plany Przemysła, była to przeszkoda ogromna, zwłaszcza że o rozwodzie nie było mowy, w związku z tym trzeba było sprawę jakoś tam rozwinąć. Rozwinięto w dość makabryczny sposób.
No Jan Długosz opowiada, że została zarżnięta albo uduszona, albo sztyletem dźgnięta.
Raczej uduszona. Nie, raczej uduszona.
Raczej uduszona.
Została uduszona przy oficjalnej niewiedzy ojca. I przyszłego ojca, ale męża Przemysła. Przemysł oficjalnie o niczym nie wiedział. Służba wykonała zadanie na ciche przyzwolenie, na zgodę Przemysła. Rzeczywiście doszło do zbrodni, doszło do zabójstwa. Sprawa się bardzo szeroko rozeszła po Poznaniu i po Wielkopolsce. Ogólnie potem zapanowała taka opinia, że zamordowanie Przemysła II w Rogoźnie była zemstą najwyższego za zbrodnię, która została za jego wiedzą dokonana tutaj na górze Przemysła. Że tak nie było, no to my już wiemy. Natomiast na pewno Przemysł przyzwolił, milcząco przyzwolił na zbrodnię dokonaną w zamku. Zresztą później bardzo szybko się ponownie ożenił, miał córkę, czyli tutaj raczej przyczyną nieszczęścia była sytuacja biologiczna Ludgardy. A Ludgarda stała się jedną z największych męczennic średniowiecznej Wielkopolski.
Był to XIII wiek, Ludgarda pochowana w Gnieźnie, Przemysł pochowany w Poznaniu. Mroczna historia na zamku, gdzie podobno wieczorami chodzi jakaś czarna dama czy biała, duch Ludgardy tu się pojawia.
Podobno duch Ludgardy tu się pojawia.
Są też akcenty na zamku zaznaczone o Ludgardzie, więc wieczorami można zajrzeć, sprawdzić, może gdzieś teraz w tej współczesnej wieży.
Może. W każdym razie ta ponura sytuacja rozegrała się tutaj, na zamku.
Ponura sytuacja jeszcze rozegrała się na Chwaliszewie, chodźmy tam.
Tak, bo tylko trochę inna.
Tam jest bardzo mroczna historia związana z piwem i piękną kobietą. No i tak wyszliśmy z mroków ciemności.
Tak, bo i mroczne sprawy tu będą omawiane.
Ni to zagajnik, ni to skwer, ale miejsce, gdzie kiedyś płynęła rzeka Warta, bo to stare koryto Warty, ale tu zaraz obok Chwaliszewo, gdzie działy się mroczne, makabryczne sceny w XVI wieku.
Tak, tak. W XVI wieku, tak, konkretnie to jest rok 1511, <clears throat> kiedy tutaj właśnie na Chwaliszewie dokonano samosądu. Właśnie samosądu, chociaż były pozory sądu na zielarce, na pani posądzanej o różne czarodziejskie historie.
Z nieznanego imienia, bo nie wiadomo, czy też młoda, czy starsza, ale zrobiła złą rzecz.
Tak, nie wiadomo. Nie wiadomo, jak miała na imię, a chodziło konkretnie o zatrucie, spowodowanie zepsucia wody i brzeczki do piwa, czyli substancji, która tutaj szczególnie intensywnie była Produkowana na potrzeby całego Poznania. W związku z tym ten główny napój używany wówczas do posiłków został zatruty. Ktoś dokonał tutaj niegodziwych historyjek. No i znaleziono ofiarę w postaci tej właśnie pani, która za karę, za niegodziwość swoją została tutaj spalona jako czarownica.
No może, tak jak mówimy, osoba, która dużo wie, kobieta, która dużo wie, to wiedźma. Może ona też za dużo wiedziała, może było jakieś skojarzenie.
Może jakieś skojarzenie jakieś się pojawiło. W każdym bądź razie sprawa była przykra, ponura i tak dość późno jak na tamte czasy, bo dopiero w 1511 roku, ale przypomniano sobie o niej po II wojnie światowej, stosunkowo niedawno, kiedy tu niedaleko stąd odsłonięto pomnik właśnie czarownicy z Chwaliszewa, zaprojektowany przez panią Ewę Łowżył.
Ale to jest współczesny, bo przypomniano po II wojnie, tak, ale
Tak, już współczesny, tak, wcześniej nie przypominano, tylko współczesny pomnik, który budził wiele kontrowersji z racji formy, koloru, struktury, jaka została wykorzystana, jaki będzie dalszy los tego pomnika, nie wiadomo.
z tego co wiemy, pomnik stoi w biurze na Ratajczaka.
Tak, tak.
Może przyjdzie okazja go zobaczyć ponownie na Chwaliszewie, w starym korycie Warty, niedaleko Order Uśmiechu, Aleja Orderu Uśmiechu.
Można go tam oglądać.
To wszystko, więc uśmiech też musi być na twarzy, mimo tych mrocznych, makabrycznych scen, które tutaj się działy.
Właśnie. Zresztą scen makabrycznych, mrocznych, które działy się wtedy w całej Polsce, w całej Europie. Nie ośmielę się zaprzeczyć, że w całym świecie. Takie były czasy.
W Poznaniu na Chwaliszewie była pierwsza czarownica spalona, a w Reszlu, Warmia, Mazury, okolice, prawda, to była ostatnia.
Była ostatnia.
I tam jest...
Chociaż w Wielkopolsce to był Doruchów, proces czarownicy w Doruchowie, dopiero lata 60. XVIII wieku, gdzie zadecydowano po tym wydarzeniu o zakazie palenia czarownic.
To teraz może przenieśmy się w czasie już do XX wieku, na Ostrów Tumski.
I znowu nie było miło.
Tak.
No i zbrodnia z 1932 roku na Ostrowie Tumskim.
Niby okres spokojny, okres międzywojenny, a dochodziło do takich makabrycznych scen.
Wydawałoby się.
Mowa o zabójstwie księdza Zygmunta Masłowskiego w 1932 roku, a już praktycznie 33, bo to było 30 grudnia, spokojna grudniowa noc, a Bednarczyk i Gralka, Bronisław Jan, którzy zaatakowali księdza, zastrzelili go i ukradli mu, proszę Państwa, 70 zł.
Tak, tak, koniec roku.
Na co wydali 70 zł? Poszli do kina, najpierw kupili sobie jeszcze ciuchy i do tego zjedli obiad, czyli byli przygotowani, ubrani, obejrzeli czechosłowacki film i dumni z tego, czy nie dumni, że zamordowali człowieka, bezbronnego człowieka na Ostrowie Tumskim. Tuż obok katedry, dzisiejsza ulica Lubrańskiego, prawda?
No i poniesie konsekwencje.
Oczywiście ponieśli konsekwencje. W 1933 roku zostali powieszeni. Specjalnie z Warszawy przyjechał Kat Braun i Cukierski, jeżeli dobrze kojarzę. No i oni wykonali ten wyrok. W 1935 roku powstaje pomnik, który tutaj widzimy, pięknie podświetlony, upamiętniony. Ksiądz żył tylko 35 lat.
Ale pamięć o nim cały czas jest.
No ale na tym się sprawa ponurych wydarzeń w Poznaniu nie zakończyła, bo wiadomo, że po II wojnie światowej też nie było sympatycznie w Poznaniu. No i między innymi są tablice upamiętniające dziennikarzy, czy młodzieży, którzy zginęli w czasie stanu wojennego lat 1981-83.
Mowa o Piotrze Majchrzaku, prawda?
Piotr Majchrzak, tak.
Tak, przy ulicy Fredry, tuż przy kościele ewangelickim jest taki głaz pamiątkowy, tablica, która przypomina właśnie, że ZOMO go zastrzeliło w 1982 roku. Kawałeczek dalej na moście teatralnym jest kolejna tablica, która przypomina też o tych ciężkich komunistycznych czasach, więc nie tylko w średniowieczu, nie tylko w okresie nowożytnym czy w okresie międzywojennym, ale i cały czas na naszych oczach ludzie są mordowani, czy wywożeni, czy likwidowani.
Miasto to jest zbiorowisko ludzi. Zbiorowisko ludzi to życie. Różne przypadki, różne okoliczności, nie zawsze miłe i sympatyczne.